Okres jesienno-zimowy to czas, kiedy szczególnie chętnie sięgamy po ciepłe, rozgrzewające od wewnątrz napoje. Ulubionym wielu z nas jest herbata, której filiżanka jest doskonałym dopełnieniem chłodnych, zimowych wieczorów. Na ten czas najlepiej sprawdza się herbata rozgrzewająca, która oprócz dawania przyjemnego ciepła poprawia samopoczucie, pomaga w leczeniu przeziębienia oraz pozytywnie wpływa na naszą odporność. Aromatyczne i rozgrzewające herbatki owocowe. W sklepach mamy niesamowity wybór i z pewnością każdy znajdzie coś dla siebie. Warto jednak trochę poeksperymentować i samodzielnie skomponować napój na bazie ulubionych składników. W jaki sposób przygotować zdrową, rozgrzewającą herbatę?
Wybierajmy jednak zdecydowanie te herbaty sypane, nie w torebkach ekspresowych, gdyż zioła bądź herbaty mocno są rozdrabniane 3 miesiące i one są pozbawione wszystkich wartości odżywczych. Więc po pierwsze wybieramy herbaty sypane dobrej jakości. Po drugie, warto włączyć sobie do takich herbatek imbir, który będzie takim naszym naturalnym antybiotykiem. Będzie działał przeciwzapalnie na nasz organizm. Do tego dokładamy sobie cytrynę, która zawiera dużą ilość witaminy C, gdzie stymuluje cały nasz układ odpornościowy. I do tego warto dodać miód. Tylko pamiętajmy o tym, że w momencie, kiedy dodajemy imbir, cytrynę, miód czy jakieś inne produkty, dodajemy to na samym końcu po ochłodzeniu jednak tej herbaty, żeby po prostu wrzątek nie zabijał nam tych wartości odżywczych.
Aby herbatka miała odpowiedni smak, aromat i skutecznie rozgrzewała, warto zadbać o prawidłowe proporcje produktów.
Do przygotowania takiej herbatki potrzebujemy herbaty dobrej jakości. Niech to będą herbaty sypane, nie w torebkach ekspresowych, tak jak wcześniej wspominałam. Może być to herbata zielona, pokrzywa, mięta, co uważamy, co lubimy, taką herbatę wybieramy. Zagotowywujemy 2 szklanki wody, po czym zalewamy tą herbatkę, czekamy, aż się zaparzy i troszkę przestudzi. Do takiej przestudzonej herbaty dodajemy całą jedną cytrynę, około połówkę takiego korzenia imbiru, 2 łyżeczki kurkumy i szczypta pieprzu cayenne. Wszystkie imbir oczywiście ścieramy na tarce bądź w jakimś malakserze. Cytrynkę wyciskamy, kurkumę, jeśli mamy w proszku, wsypujemy, wszystko mieszamy i taka mikstura jest gotowa do wypicia.
Kiedy najlepiej sięgać po taką herbatę?
Powinniśmy tak naprawdę po takie herbaty zacząć sięgać już we wrześniu, gdzie ten okres przychodzi jesienny, gdzie jesteśmy narażeni po prostu na spadek tej odporności.
I to nie jest tak, że naturalne produkty nagle nas uzdrowią i one nagle zaczną działać. Na coś takiego musimy działać długoterminowo, systematycznie i nie zniechęcać się, bo nawet jeśli łapie nas jakaś infekcja, po jakimś czasie nasz organizm zupełnie inaczej sobie z nią radzi. Ten organizm jest dużo mocniejszy i lepiej choćby nawet przechodzi takie przeziębienia.
Takie herbaty oprócz doskonałego smaku i przyjemnego rozgrzania organizmu charakteryzują się wyjątkowymi właściwościami odżywczymi.
Imbir będzie działał przeciwzapalnie, witamina C będzie stymulować i wzmacniać naszą odporność. Kurkuma tu tak samo działanie przeciwzapalne, którą warto po nią sięgać, tylko pamiętajmy o tym, żeby do kurkumy dodawać chociaż szczyptę pieprzu cayenne, który odpowiada za większą przyswajalność przez nasz organizm właściwości zdrowotnej tej kurkumy. Cytryna jak najbardziej, miody. To już kto co lubi, że tak powiem, ale wybierajmy dobre produkty, dobrej jakości, jak najmniej przetworzone. Po pierwsze, torebka ekspresowa to jest plastik. Tego plastiku myślę, że spożywamy już w takiej ilości, że lepiej sobie go odpuścić. Po drugie, zioła bądź herbaty, tak jak mówiłam, są bardzo mocno rozdrabniane. I takie bardzo mocno rozdrobnione herbaty czy zioła po 3 miesiącach od rozdrobnienia tracą całkowicie wartości odżywcze i zdrowotne. To tak jakbyśmy sobie zasuszyli trochę trawy i potem ją pili.
Jeśli nie przepadamy za tego typu herbatą, a chcemy za pomocą napoju zabezpieczyć organizm w okresie jesienno-zimowym, możemy sporządzić miksturę z naturalnymi antybiotykami.
Do przygotowania takiej mikstury, która będzie wzmacniać i stymulować nasz układ odpornościowy, potrzebujemy jednej cytryny, wyciskamy ją. Do tego duży korzeń, najlepiej takiej wielkości imbiru, ścieramy go na tarce bądź rozdrabniamy w blenderze. Około 3-4 ząbków czosnku. Im więcej czosnku, tym lepiej, chociaż nie każdy lubi jego smak. Mi to nie przeszkadza. Do tego łyżkę miodu i na łyżkę miodu zawsze odliczamy łyżeczkę pyłku pszczelego, tylko pyłek pszczeli wcześniej rozdrabniamy. I tutaj myślę, że na taki tydzień takiej mikstury potrzebujemy około 5 łyżek miodu, 5 łyżeczek pyłku pszczelego, jedną cytrynę, kawałek imbiru i 4 ząbki czosnku. Taką miksturę spożywamy 3 razy dziennie po jednej łyżeczce. Zaczynamy już od okresu tego wrzesień, październik, żeby to była systematyczność. Wiadomo, już jest końcówka października, zaczyna się listopad. Nie zwlekajmy, zacznijmy od już. W momencie, kiedy łapie nas jakiekolwiek przeziębienie, czy coś w naszym organizmie się dzieje, możemy sobie jak najbardziej zwiększyć te dawki i czekać na pozytywne efekty.
Aby sporządzone przez nas herbaty i napoje działały prawidłowo, w okresie jesienno-zimowym pamiętajmy o odpowiednim ciepłym ubraniu oraz unikajmy bliskich kontaktów z przeziębionymi i chorymi na grypę osobami.